Powrót do Baranowa. Raz jeszcze dziękuję Janowi i Henrykowi Czubakom za to, że tak mocno, tak efektywnie wspierają ostrowski żużel i także organizację tych zawodów. Dziękuję raz jeszcze grupie Kronospan, firmie Gębiak i Miksacki, firmie Stejko, firmie Meble Doktor, Energii, M D M Komputery, Info Global, Bankowi P G Z, także firmie Nowol, no i tak jak mówiłem przed kilkoma minutami, firmie Penetra, Ostrowskim Oknom za to, że wspierały oprawę dzisiejszych zawodów.
Drodzy Państwo, w najbliższym wyścigu, który za chwilę w siedemnastym pojedzie Polak, Paweł Hlib, który ma realne szanse na medal. W związku z tym spróbujmy zrobić raz jeszcze, jak w hymnie, tą wielką polską flagę na całym stadionie. Wyciągnijmy te folie biało-czerwone i pokażmy raz jeszcze przed tym decydującym dla Pawła Hliba wyścigiem flagę polską na całym stadionie.
I wszystkie folie idą w górę i biało-czerwono, biało-czerwono.